Szczęść Boże, ksiądz Ryszard Halwa, Państwa moim gościem jest pan doktor Bogusław Rogalski. Witamy serdecznie.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże, pan jest prezesem Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin, a również jest ekspertem do spraw międzynarodowych w Parlamencie Europejskim. Panie doktorze, chciałem zapytać o to, że prawdopodobnie trzeciego, czwartego chyba ma być grudnia, ważne spotkanie w Polsce. Wiemy, że w Parlamencie Europejskim jest główna siła, która jest większością, której zarządza Donald Tusk, a pan jest doradcą frakcji konserwatywnej. I to jest szansa na rozszerzenie. Proszę o tym powiedzieć, o tym spotkaniu, które ma być, ma mieć miejsce akurat w Warszawie.
Ten sojusz wszystkich partii, które zdecydowały się na współpracę, został zawiązany w lipcu, dokładnie drugiego lipca tego roku. Doszło wówczas do podpisania deklaracji o przyszłości Europy. Właśnie po to, aby przeciwdziałać takim politykom jak Donald Tusk, aby przeciwdziałać tym wszystkim, którzy zdominowali Europę i sprawili, że ma dzisiaj ona twarz lewicy, skrajnej lewicy.
Czyli to jest zaprzeczeniem tego, co się, co proponowali nam założyciele Europy, a promują neomarksistowskie wartości.
Dokładnie. Dzisiejsza Unia, dzisiejsza Unia Europejska nie ma nic wspólnego z ojcami założycielami, nie ma nic wspólnego z ideą Roberta Schumana, Alcide de Gasperiego i Konrada Adenauera, którzy byli gorliwymi katolikami, którzy chcieli budować nową Europę, ale na fundamentach wartości chrześcijańskich.
Katolicką Europę.
Dlatego powstaje sojusz szesnastu ugrupowań, szesnastu partii prawicowych w Europie, które podpisały w lipcu deklarację, w której zobowiązały się do przywrócenia prawdziwych korzeni Unii Europejskiej. Poza tym zobowiązały się do budowania Europy ojczyzn i przeciwstawienia się budowania, budowaniu państwa federacyjnego czy federalnego w Unii Europejskiej, które przeciw, co ważne jeszcze, które przeciwstawiają się rewolucji światopoglądowej, która do nas już również dotarła, czego doświadczaliśmy w przypadku tak zwanych demonstracji piorunowców.
A proszę powiedzieć może... Tak. Tak.
I co jeszcze bardzo ważne, ta grupa chce stworzyć czy poszerzyć wpływ na losy Europy poprzez przeciwstawienie się hegemonii Niemiec w Unii Europejskiej. To bardzo ważne, zwłaszcza z polskiego punktu widzenia, bo my
No chociażby w poprzednim odcinku rozmawialiśmy o tym, jak pani Merkel, czy y, chociażby przywódca francuski ponad naszymi głowami rozmawiają z Putinem czy, czy z Łukaszenką. Jest to skandal.
no, budują nowy, no, nowy pakt Ribbentrop-Mołotow zagrażający naszemu bezpieczeństwu.
Tak.
Ale co ważne, warto powiedzieć, kto buduje Ten nowy sojusz państw, a przede wszystkim partii politycznych, aż z piętnastu państw, bo szesnaście partii z szesnastu państw bierze w tym, w tym udział.
Proszę wymienić niektóre przynajmniej.
I trzeciego, czwartego grudnia dojdzie w Warszawie do spotkania liderów tych partii. Oczywiście będzie prezes PiS Jarosław Kaczyński, który zaprosił tych przedstawicieli tutaj.
O, rewelacyjnie.
Został zaproszony także Viktor Orban, bierze udział w tym, w tym projekcie odbudowy Europy. Jest przewodniczący Akcji Wyborczej Polaków na Litwie Związku Chrześcijańskich Rodzin Waldemar Tomaszewski z Litwy.
O, to rewelacyjna dobra wiadomość.
To bardzo dobra wiadomość.
Nasz przyjaciel.
O, o tyle dobra też wiadomość, bardzo dobra, ponieważ Waldemar Tomaszewski należy do założycieli frakcji europejskich konserwatystów i reformatorów, czyli tej frakcji w Europarlamencie, która istnieje najdłużej, reprezentując mocne prawicowe i konserwatywne poglądy, która mówi o konieczności właśnie reformy Unii Europejskiej i broni państw narodowych. Jest zresztą jednym z najbardziej doświadczonych europosłów i od dwa tysiące dziewiątego roku nieprzerwanie zasiada w Europarlamencie.
Tak, no trzy, trzy, trzy kadencje jest.
Dalej również zaangażował się w to Matteo Salvini z Legii włoskiej, Santiago Abascal z hiszpańskiego Voxu, a również z Francji Marine Le Pen z tamtejszego Frontu Zjednoczenia Narodowego, tak to się teraz nazywa, oraz inne ugrupowania. W sumie szesnaście partii z piętnastu państw.
No to jest e, siła może być wielka.
Ale co ciekawe, jeśli dojdzie do połączenia tych sił na forum Europarlamentu, to jest szansa na powstanie drugiej, w wariancie optymistycznym, na powstanie drugiej co do wielkości frakcji w Parlamencie Europejskim, co powstrzymałoby tę dyktaturę lewicowo-liberalną, do której także zalicza się i Donald Tusk, i, i Platforma Obywatelska.
No bo jest szefem tego.
Tak, a dla nas ona jest bardzo niebezpieczna. My to, to widzimy choćby poprzez działania instytucji unijnych, które zostały zawłaszczone kompletnie przez lewicę liberałów i przebierańców tak zwanych chadeckich, do których zaliczają się także niemieckie C D U, C S U i Polska Platforma Obywatelska. Oni nie mają nic wspólnego dzisiaj z wartościami chrześcijańskimi kompletnie.
No z chadecją żadne.
Dlatego chodzi o to, aby w Europarlamencie ewentualnie powstała frakcja czy grupa współpracujących ze sobą europosłów, która skutecznie będzie mogła postawić tamę tej dziwnej antyeuropejskiej i również antypolskiej polityce,
Czyli polityce neomarksistowskiej, no, uderzającej w rodzinę, uderzającej w Kościół, wartości.
czyli polityce neomarksistowskiej. Tak jest. Tak jest. Więc to ma szansę się zmienić i wówczas mogłoby być stu czterdziestu siedmiu europosłów skupionych czy współpracujących ze sobą w Europarlamencie.
I do, w jakim to okresie? Czy to prawo unijne pozwala na to?
To zależy, to są duże szanse.
Jakie są szanse?
Również może być wariant tak zwany B, Czyli zbudowanie trzeciej co do wielkości siły politycznej w Europarlamencie. To też jest możliwe, potrzebna jest tylko współpraca. Natomiast chodzi o wypracowanie i pewnie o tym będą trzeciego i czwartego grudnia rozmawiać wspomniani przeze mnie liderzy partii politycznych, tych prawicowych i konserwatywnych i też chrześcijańskich, tak jak A W P L Z H R z Litwy, będą rozmawiać o tym, czy budować tę jedność na fundamencie frakcji europejskich konserwatystów i reformatorów, bo to było, to, to byłoby najbardziej logiczne, ponieważ ta frakcja już, ale przede wszystkim ciągłość działania byłaby zapewniona po tej stronie sceny politycznej, czy ewentualnie powstałaby, czy powstanie nowa frakcja, to jest o wiele trudniejsze, ponieważ urzędnicy unijni, tak zwani biurokraci, będą robić wszystko, aby utrudnić powstanie takiej frakcji.
Czy odrębna frakcja? Tak, bo wtedy by była siła,
Zatem mam nadzieję, że to będzie ten wariant rozszerzenia istniejącej już frakcji europejskich konserwatystów i reformatorów, gdzie również ja jestem doradcą.
gdzie również pan jest doradcą.
Wówczas taka siła byłaby w stanie realnie hamować antychrześcijańskie, antynarodowe
I antyislamskie. No bo przecież islam zalewa Europę.
działania. To do, zalewa Europę. Mamy do czynienia z kolejną falą, odsłoną islamizacji Europy. Zatem trzymajmy kciuki za tych liderów, aby do takiej odbudowy, odbudowy doszło. Ten sojusz jest niezbędny, jeśli chcemy zachować suwerenność państw członkowskich. Jeśli ma nie dojść do zbudowania superpaństwa unijnego, gdzie główną rolę będą odgrywały Niemcy, bo to jest niebezpieczne dla nas i dla przyszłości nas, naszych krajów i naszych dzieci przede wszystkim. My chcemy żyć w Europie narodów wolnych, a nie skolonizowanych przez najsilniejsze państwa. A dzisiaj niestety Niemcy z Francuzami próbują skolonizować inne państwa, a jeśli któreś z nich się nie poddają, tak jak Polska czy Węgry, to są poddawane permanentnemu naciskowi i atakowi ze strony wszystkich instytucji unijnych, Komisji Europejskiej, Rady, włączając to w także Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, który zamiast stać na straży przepisów i być arbitrem, włącza się w konflikty, ba, on tworzy konflikty, choćby w sprawie naszej kopalni i elektrowni w Turowie.
Turów, tak. No, sprawa Zaolzia, nie, nie oddali nam Czesi tego, prawda? A tutaj sprawę Turowa.
Więc Trybunał jest wykorzystywany instrumentalnie do wpływania przez instytucje unijne, które są zdominowane przez Niemcy, mówiąc wprost, do narzucania tej woli biurokratów, eurokratów brukselskich, ale też do narzucania woli niemieckiej wszystkim innym państwom w Europie. Więc jest o co walczyć, bo jeszcze nie jest za późno. Europę, w tym Polskę, Litwę, Włochy, Węgry, da się jeszcze uratować.
No,
Potrzebny jest właśnie tylko sojusz Świetnych liderów, takich jak Orban, Kaczyński, Tomaszewski, Abascal, Salvini, Le Pen. Oni mogą rzeczywiście powstrzymać to szaleństwo neomarksistowskie w Europie.
No, będziemy się o to modlić. Kiedyś Jan Paweł drugi, ja to wielokrotnie mówiłem, apelował do Europy, mówił: wołam do ciebie, stara Europo, odnów korzenie swojej cywilizacji, czyli cywilizacji łacińskiej, o którą walczyli założyciele, opartej na wartościach, na, na Biblii, na Piśmie Świętym, na Kościele.
Tak jest.
No i o to powinniśmy walczyć.
I w, i w tym momencie warto przypomnieć słowa jednego z ojców założycieli wspólnot europejskich, czyli Roberta Schumana. Demokracja europejska albo będzie chrześcijańska, albo nie będzie jej wcale.
I mam nadzieję, że będzie. O to będziemy się modlić. Państwa moim gościem był pan prezes Bogusław Rogalski, prezes Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin i ekspert do spraw międzynarodowych w Unii Europejskiej. Dziękuję. Szczęść Boże.
Dziękuję, szczęść Boże.